Poszłam na emeryturę i brakowało mi tego ruchu takiego, bo kiedyś ja co, zupełnie co innego robiłam.
Po prostu motywuje mnie do lepszego życia. Jak to się mówi, na swojej, swojej emeryturze mogę sobie coś spełniać, co nie mogłam spełnić w młodych latach.
Jestem seniorką w akcji, dlatego że mogliśmy to zrealizować i pokazać się szerszej publiczności, bo to był taki impuls na to, żebyśmy wyszły z takiego, z takiej przestrzeni, zatańczymy gdzieś na gali, zatańczymy, a tu zrobiliśmy coś dla innych.